Moi drodzy, wczoraj zebrałam bardzo dużo komplementów na temat mojego makijażu wczorajszego oraz mnóstwo pytań na temat pomadki, jaką byłam wczoraj pomalowana. Otóż dzisiaj specjalnie w sumie nią się też pomalowałam, żeby Wam ją pokazać. Jest to naprawdę przepiękny nudziak. Myślę, że do każdej karnacji nawet będzie pasował. I słuchajcie, jest to nowość. Dostałam to ostatnio do testów od Way to Beauty. To jest pomadka firmy W T B. Zobaczcie w ogóle, jaka jest ładna, bardzo ładne, takie ciężkie, ekskluzywne opakowanie. Słuchajcie, tam są na stronie dwa kolory i obydwa też posiadam. Spójrzcie, jaki piękny nudziak. Jest właśnie taki trafiony, idealny nudziak oraz idealna czerwień. Zaraz Wam pokażę tą czerwoną. I słuchajcie, efekt jest taki, mm, zobaczcie, taki jakby satynowy, wpadający w, troszkę w mat. Piękny, bardzo długo się utrzymuje. W przeciwieństwie na przykład do tych pomadek takich matowych w płynie ona nie zastyga nam na ustach, czyli nie powoduje takiego e, dla niektórych dyskomfortu, jak gdyby wysuszonych ust. E, tutaj wręcz przeciwnie, ona jest naszpikowana różnymi olejkami, e, ma właściwości bardzo, bardzo pielęgnacyjne i to się czuje taki komfort właśnie na ustach. Nawet jak już ją sobie zmyjecie wieczorem, to usta są naprawdę odżywione, tak jakby używając balsamu do ust. Tutaj jest olej konopny, olej z nasion bawełny, olej rycynowy, tutaj jest też masło shea w składzie, więc naprawdę bardzo, bardzo pielęgnacyjny oraz ładny efekt.
Spójrzcie, jakie piękne te kolorki. Akurat dwie gamy kolorystyczne, które bardzo lubię i które w zasadzie tylko i wyłącznie noszę, czyli nudziaki i czerwienie. I akurat uważam, że to akurat tak dobrana tonacja i czerwieni, i nudziaka jest niesamowicie uniwersalna i bardzo, bardzo trafiona. Ktoś bardzo fajnie opracował te kolory, naprawdę. Zobaczcie, jakie piękne też jest opakowanie, prześliczne są. Tak więc tu na dole macie, kochani, linka prosto do sklepu. To są tylko dwa te odcienie w ofercie. I oczywiście ode mnie macie tutaj rabacik dwadzieścia procent na te pomadki.